Wyskoczyłem z pokoju, bo przed naszym mieszkaniem całe stado kózek. A ta się coś niebezpiecznie na mnie patrzy. Masz coś do jedzenia, Ilona?
Nie, nie mam.
<laughs> Bo one chyba by chętnie coś przekąsiły.
Ale odważne.
No pa.
Czekaj, bo ja jestem na boso.
No nie bój się, nie bój się, no nic ci nie zrobię.
No co, koziulki? <laughs> Fajne.
Ale same idą, nie?
Chciałabyś coś? Wow. <laughs>
<laughs> A tam idą takie mniejsze.
Ale zobacz, ile ich jest.
Same idą do domu. A tu skręcają. To wiedzą gdzie. A tak powstaje najlepszy na wyspie takeaway.
Dzisiaj mamy ryż i kurczak z warzywami.
Czyli tradycyjne dania kuchni kreolskiej. Dzisiaj od rana przyjechaliśmy na południe wyspy, tutaj prawie na sam koniec. Jesteśmy w miejscowości San Nicolas, bo podobno tutaj są piękne murale. Za chwilę ich poszukamy. Usiedliśmy sobie na chwilę tutaj na ławeczce i takie przemyślenie. Wyspa jest prawie zupełnie płaska i non-stop wieje, strasznie wieje. Nagrywanie tutaj z głosem będzie ciężkie.
W całym miasteczku jest dużo takich właśnie kolorowych ławeczek, które są ustawione wokół drzewa. Można na nich usiąść. Zrobione są z takich potłuczonych płytek kolorowych.
Wyjechaliśmy już z San Nicolas i jedziemy teraz na Baby Beach. Po drodze mijamy tutaj takie pustynne obszary. Za chwilę wysiądę z samochodu i wam pokażę. Mówię to teraz tu w samochodzie, bo tutaj wszędzie wieje. Nie da się spokojnie niczego nagrać.
Kolejna przepiękna plaża przed nami. Rodriguez Beach. Turkus wody oszałamiający. Jedyne co, to tutaj z prawej strony jest jakiś zakład przemysłowy. No i on trochę psuje tutaj całe wrażenie. <laughs> Pelikan zakończył jedzenie? Nie zakończył, jeszcze leci. Ale blisko. Złapałeś coś? Złapałeś. A chyba się wystraszył.
Jedziemy teraz taką piękną drogą, a z jednej i z drugiej strony są tak jakby pola kaktusów.
Jedziemy wzdłuż wybrzeża Atlantyku i teraz tam przed nami gdzieś zauważyliśmy takie wielkie fale się rozbijają o klify i postaramy się taką drogą szutrową, dosyć mocno terenową, tam dojechać. Coś tu przed nami jechało, więc chyba jedziemy dobrze. Zrobiliśmy sobie chwilowy postój, bo dopadła nas tutaj karaibska ulewa. Deszcz jest ciepły, ale tak intensywny, że wolimy sobie postać. Tam z przodu już widać, słońce wychodzi, za chwilę jedziemy dalej. Jesteśmy tutaj w restauracji i właśnie zamówiliśmy sobie porcję krewetek i ryb.
Siedzimy w restauracji Zero Wave i to jest taka miejscowa restauracja lokalna, gdzie sprzedawają tylko dania z świeżo złowionych owoców morza. Do wyboru są tylko krewetki albo jakaś ryba. Zamówiliśmy jedno i drugie i czekamy teraz, aż nam przyniosą. Dostaliśmy nasze zamówienie, wygląda tak, podane w takim koszyczku. Ilona przekłada na talerz i będziemy próbować.
Ryba jest dla Rafała. No.
Jest.
A ja mam krewetki. Ale gorące, duże.
To testujemy od razu.
No.
A, i dostaliśmy jeszcze papajowy sos prosto z Aruby.
Ale gorące. Ale muszę kawałek spróbować.
To dobra?
Pyszna, ale świeżutka. To strasznie gorące. Pyszne.
Jedzenie było naprawdę przepyszne. Je się tutaj rękami. Po skończonym jedzeniu nie ma problemu, można iść umyć sobie ręce.